Za chwilę wysłuchasz wersję audio najnowszego tekstu z naszego portalu. Wszystkie artykuły przeczytasz na enlat.pl. Tekst Jana Fiedorczuka. Co dalej z trzecią RP? Pytanie o Mencena jest pytaniem o rewolucję. Pytanie o wynik wyborczy Słowomira Mencena jest tak naprawdę pytaniem o dalsze trwanie hegemonii PO u Ewentualny sukces kandydata Konfederacji będzie zwiastunem zupełnie nowego etapu w politycznej historii naszego kraju oraz zmierzchu duopolu wrzeszczących staruszków. Sam Mendsen jest bowiem jedynie przejawem, a nie przyczyną głębszych procesów trawiących trzecią RP. On tej zmiany nie uruchomił, jedynie z niej skorzystał. Wszystkie dostępne sondaże pokazują, że kandydat konfederacji bez trudu przekracza 15% poparcia. A niektóre dają mu wręcz nadzieję na 20%. Pojawiły się też pierwsze badania, w których lider Nowej Nadziei wchodzi do drugiej tury kosztem Karola Wrockiego. Nawet zakładając, że te najbardziej optymistyczne dla Mencena sondaże są przeszacowane, a ewentualna mijanka kandydata PiS i konfederacji jest dopiero przed nami. To sam trend jest znamienny. Nawrocki od tygodni nie może przebić szklanego sufitu, który zawisł na wysokości 20-25%, podczas gdy Mensen w błyskawicznym tempie zyskuje poparcie. Skąd ta nagła popularność polityka, który jeszcze niedawno słynął z brylowania na TikToku oraz tzw. Piątki Konfederacji. Czyżby Polacy zapragnęli nagle kraju bez gejów, podatków, Żydów, aborcji i Unii Europejskiej? Dlaczego rośnie Mensenowi? Pięć powodów. Wzrost poparcia dla Mensena ma co najmniej kilka powodów. Wskazałbym tutaj na pięć głównych, które przeważyły. Powód pierwszy: Polityk Konfederacji uosabia obecnie antypeopisową emocję. Mensen stał się prawdziwą trzecią drogą. I nie ma żadnego polityka, który mógłby mu rzucić wyzwanie na tym polu. Nikt oprócz niego nie oferuje depolaryzacji sceny. Szymon Hołownia zblatował się z Donaldem Tuskiem, dał mu się zdominować i obecnie pełni rolę podróbki Platformy Obywatelskiej. Adrian Zandberg jest reprezentantem świata lewicy, świata, który znajduje się w odwrocie i którego recepty zawiodły. Krzysztof Stanowski był potencjalnie największym zagrożeniem dla Mencena, ale popularny dziennikarz od samego początku przekonywał, że jego start jest happeningiem i żartem, czym pozbawił się szansy na wyższy wynik. Nikt oprócz Mencena i Konfederacji nie oferuje realnej alternatywy względem duopolu PO PiS. Dlatego też większość merytorycznej krytyki, jaka spada na Mencena. Takie argumenty podnosili m.in. Zandberg i Petru, trafia w próżnię. Większość zwolenników Konfederacji wcale nie chce państwa minimum likwidacji ZUS i prywatyzacji połowy sektora publicznego. Oni po prostu nie chcą Tuska i Kaczyńskiego. To jest główna emocja, która niesie Męcena. I to jest też emocja, która od lat narasta w polskim społeczeństwie. Widzimy jednak nie tylko, że Polacy. Regularnie dopominają się o tego trzeciego spoza układu, ale też również i dwie wielkie partie słabną, wstrząsane kolejnymi kryzysami. To szerszy proces znamionujący fakt, iż trzecia RP znalazła się na tożsamościowym zakręcie. Stary spór organizujący nasze życie polityczne wyczerpuje się, a nowa dynamika jeszcze się nie wykształciła. Wszystko sunie siłą inercji. Powód drugi. Zeitgeist oraz wiarygodność. Widzimy pewną zmianę w polityce światowej. Można ją nazwać populistycznym zwrotem, prawicowym przebudzeniem czy jakimkolwiek innym chwytliwym określeniem. Chodzi o pewien Zeitgeist, ducha czasu, którego wyznacza upadek naiwnej, demoliberalnej, pop-pukojamowskiej wizji świata. Zarówno w temacie antypeopisu, jak i krytyce większego zaangażowania w wojnę na Ukrainie, ale też i w sceptycznym podejściu do migrantów z Ukrainy, czy też w końcu w krytyce Zielonego Ładu i samej Unii Europejskiej, w tych wszystkich tematach, które są podnoszone od dwóch lat, to mencen i konfederacja są wiarygodni, a nie podstarzali liberałowie, Trzaskowski, Hołownia, prawicowi neofici, PiS. Czy ludzie zupełnie anonimowi dla ogółu Bartoszewicz. Pomysł ograniczenia 800 plus dla Ukraińców, czy walka z Zielonym Ładem to w rzeczywistości wielki hołd, jaki PIS i PO składają Przerywamy program, by nadać ważny komunikat. Po czterech latach działalności Nowego Ładu na YouTubie nadszedł czas na kolejny ważny krok w rozwoju naszego kanału. W tym celu potrzebujemy Twojej pomocy. Mimo różnych przeciwności, wystartowaliśmy ze zbiórką na uruchomienie studia nagraniowego Nowego Ładu. Dzięki tej inwestycji będziemy mogli Wam dostarczać więcej materiałów na wyższym poziomie technicznym. Aranżacja studia pozwoli nam także na uruchomienie nowych programów i komentowanie większej liczby bieżących wydarzeń, niezmiennie stojąc na straży polskich interesów oraz naszych wartości. Słowem pisanym i mówionym, walczymy o lepszą Polskę dla nas i następnych pokoleń. Możesz nas wesprzeć w tej walce na dwa sposoby. Po pierwsze, płacając darowiznę na naszą zbiórkę. Po drugie, promując naszą zrzutkę w mediach społecznościowych. Serdecznie zapraszam i zachęcam, dołącz do naszej zbiórki i buduj z nami nowy ład. Powód trzeci. Pożegnanie z Grzegorzem Braunem. Dzisiaj widać to jak na dłoni, że rozłam otworzył konfederację na tysiące wyborców z centrum sceny politycznej. Odejście popularnego europosła oczywiście wiązało się z pewnymi stratami i perturbacjami, jednakże ostatecznie zysk był nieporównanie większy od kosztów. Powód czwarty rozczarowujący Nawrocki. Kandydat popierany przez PIS gubi się podczas wywiadów. Nie potrafi zaprezentować klarownej wizji politycznej i łapie drobne wpadki, budujące jego wizerunek, jako człowieka nieporadnego i nieprzystosowanego do wyzwań prezydentury. Ponadto, co jest mu często wytykane, Nawrocki nie potrafił do tej pory zmobilizować nawet bazy pisowskich wyborców. W sondażach prezes IPN notuje poparcie między 20 a 25%, podczas gdy PiS cieszy się z poparciem w zależności od sondażu między 26 a 33%. Przy tak niemrawym kandydacie PIS-u, a jednocześnie przy zupełnym maraźmie kandydatów lewicowo-liberalnych, których przećmił Trzaskowski, a którzy mogliby stanowić alternatywę dla polityka Konfederacji Męcen staje się dla wielu naturalnym, wręcz jedynym wyborem. Dużo mówi się o tym, że kandydaturę Trzaskowskiego osłabia dziedzictwo rządów Tuska, ale nikt nie wspomina, iż Nawrockiego obciąża dziedzictwo PiSu. Nikt z partii Kaczyńskiego nie rozliczył się z ośmiu lat rządów. Nikt nie posypał głowy popiołem. Co więcej, podczas wyborów do Europarlamentu widzieliśmy, jak wbrew własnemu elektoratowi prezes PIS-u forsował kandydatury skompromitowanych polityków, których jedyną zasługą była wierność. Pisałem o tym problemie w tekście. Pierwsza porażka od dekady to Kaczyński położył wybory. To wszystko ciąży nad Nawrockim. Powód piąty. Mensen póki co prowadzi najlepszą kampanię ze wszystkich kandydatów. W pierwszej kolejności polityk skierował swe kroki nie do Warszawy, Wrocławia i Gdańska, tylko do Polski powiatowej, gdzie Konfederacja często miewała kłopoty z większym poparciem. Mensen zaczął objazd kraju od miejscowości, gdzie widok posła nie jest codziennością, tylko wydarzeniem. Wielu z tych ludzi, nawet jeżeli nie było zwolennikami Konfederacji, to z czystej ciekawości poszło posłuchać, co ma im do powiedzenia parlamentarzysta, którego mogli do tej pory oglądać jedynie na TikToku i YouTube. Powracając do postawionego wcześniej pytania, należy odpowiedzieć zatem, że nie, Polacy wcale nie zapragnęli kraju bez gejów, podatków, żydów, aborcji i Unii Europejskiej. Mensen nie oczarował Polski, a jedynie wykorzystał proces dekompozycji obecnej struktury politycznej trzeciej RP którą znamionowała dominacja PO i PiS. Symptomy głębokich przemian obserwowaliśmy już od kilku lat. Kandydat Konfederacji znalazł się w odpowiednim miejscu i odpowiednim czasie, gdy zeitgeist postliberalnego zachodu zaczął mu sprzyjać. Paradoks obecnego układu sił polega na bliźniaczym powtórzeniu sytuacji wyborów prezydenckich z roku 2020. Wtedy, co prawda, Hołownia miał większe szanse pokonać dudę, ale to Trzaskowski miał większe szanse na wejście do drugiej tury. Dzisiaj, w mojej opinii, to Męczen ma większe szanse pokonać Trzaskowskiego, ale z kolei to Nawrocki ma większe szanse od kandydata konfederacji na wejście do drugiej tury. Nowe oblicze konfederacji. Oczywiście polityka jest nieprzewidywalna i ten nadmuchiwany balon Mencena może pęknąć z wielkim hukiem, na przykład po debacie kandydatów albo serii niefortunnych wpadek. Na razie jednak nic na to nie wskazuje. Warto zatem chociaż pokrótce zastanowić się nad konsekwencjami obecnej mencenomanii dla krajobrazu politycznego trzeciej RP. Wydaje się, że wraz z odejściem Brauna oraz wzrostem popularności Mencena przypieczętowany został proces normalizacji konfederacji, który obserwowaliśmy od dłuższego czasu. Sojuszowi narodowców i wolnościowców udało się osiągnąć to, czego przez lata całe nie zdołał zrobić ani Janusz Korwin-Mikke, co kilka lat zakładający nowe partie, ani ruch narodowy. Który nigdy nie stał się samodzielną, istotną siłą polityczną. Konfederacja najwyraźniej osiągnęła bowiem status trwałej partii, zagnieżdżonej w świadomości polskiego wyborcy. Świadczy o tym nawet nie tyle nagły wzrost poparcia, co wprost przeciwnie, moment, gdy w 2023 roku po gigantycznym skoku notowań sprzyjająca partii emocje opadła, ale sama Konfederacja nie zjechała wówczas poniżej progu. Owszem, strata w sondażach była bolesna, ale partii udało się uniknąć losu, jaki w przeszłości spotkał twory kreujący się na antypopis. Kukiz 15, Nowoczesna, Wiosna, Ruch Palikota. To właśnie fakt, że udało jej się przetrwać tamten kryzys świadczy o tym, iż Krzysztof Bosak i Sławomir Mensen zgromadzili względnie trwałą bazę wyborców która nie jest zależna od chwilowych trendów ani antyestablishmentowej emocji. Dlatego też obecny wzrost poparcia tylko teoretycznie przypomina sytuację z Pawłem Kukizem z 2015 roku. Wówczas poparcie dla Kukiza wystrzeliło na ostatniej prostej kampanii. Teraz widzimy wielomiesięczną pracę Mensena, która procentuje. Kukiz był pojedynczym atomem, samotnym, charyzmatycznym graczem. Mencen tymczasem startuje z konkretnego środowiska, które jest budowane od lat. Wbrew pozorom to rozróżnienie sporo zmienia. Poparcie dla Kukiza po wyborczym sukcesie zaczęło dramatycznie spadać, gdyż było osadzone niejako w politycznej próżni. W przypadku Konfederacji sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Mensenomania otworzy nowy etap w historii III RP. Jeżeli Mensen przeskoczy na Wrockiego i wejdzie do drugiej tury, to bez względu na wynik pojedynku z Trzaskowskim czeka nas prawdziwe polityczne trzęsienie ziemi. A scenariusz rozpadu PiSu stanie się całkiem realny. Obecnie jest to jednak scenariusz bardzo, ale to bardzo mało prawdopodobny. Nawet jeżeli jednak nie będzie żadnej mijanki z Nawrockim, a Mensen zakończy wyścig z wynikiem sięgającym 17, 19 czy 20%, to i tak konsekwencje dla sceny politycznej będą brzemienne. Po pierwsze, co oczywiste, jego sukces przełoży się na wzrost notowań samej Konfederacji. Już to obserwujemy w badaniach poparcia dla partii. A biorąc pod uwagę, że do kolejnych wyborów parlamentarnych zostało zaledwie 2,5 roku, Polityce to wcale nie tak długo, to wpływ tej sytuacji na układ politycznych sił w III RP będzie ogromny. Po drugie, scenariusz, w którym Konfederacja wchodzi do Sejmu z poparciem na poziomie co najmniej 15%, oznacza, że niemożliwe będzie stworzenie rządu bez jej udziału ani liberalnego z Koalicją Obywatelską, ani konserwatywnego z PiSem. Dodatkowo, partii sprzyja, iż zarówno Trzecia Droga, jak i Nowa Lewica wydają się być na równi pochyłej. Obie formacje mogą jeszcze wejść do Sejmu, ale ich wpływ prawdopodobnie będzie marginalny. Jednocześnie, kierownictwo Konfederacji jest bardziej doświadczone niż Polski 2050 oraz zdecydowanie bardziej autonomiczne niż Nowej Lewicy. W związku z czym Koalicja z prawicową formacją może być bardziej partnerska, niż to obserwowaliśmy w ostatnich latach na przykładzie uśmiechniętej koalicji Tuska oraz zjednoczonej prawicy Kaczyńskiego. Jednakże po trzecie, pomysł koalicji z pisem jest w moim odczuciu pisany palcem po wodzie. To bardzo niepewny scenariusz, w którym demoliberałowie straszą swoje dzieci, gdy te są niegrzeczne. Ale w rzeczywistości jest tyle argumentów za taką koalicją, co i przeciw niej. PiS do tej pory nie rozliczył się ze swych rządów, nikt nie poniósł odpowiedzialności za szereg antypaństwowych poczynań tego obozu. Konfederacja, wchodząc w mariaż z taką partią, bez żalu za grzechy, bez pokuty, narażałaby się na utratę nimbu gracza spoza układu. Warto tutaj przytoczyć niedawną wypowiedź Tobiasza Bocheńskiego, który podzielił się zaskakującą oceną, że Konfederacja jest młodszym rodzeństwem PiSu, buntującym się wobec starszego brata. Starsze rodzeństwo to akceptuje i przygląda się z perspektywy osób, które rządziły, brały odpowiedzialność, wiedzą jak te mechanizmy działają i czekają aż młodsze rodzeństwo dojrzeje i wtedy będziemy inaczej rozmawiać, mówił europoseł. Dość obcesowa wypowiedź pokazuje, jak bardzo środowisko PiSu nie rozumie fenomenu Konfederacji, jak i pozycji, jaką zajmuje na scenie politycznej. Konfederacja nie jest bowiem żadnym młodszym bratem. Jest wielkim zagrożeniem dla PiSu. W liberalnych mediach koalicja PiSu z Konfederacją przedstawiana jest nie tylko jako czarny scenariusz ale już niemalże jako fakt. Nawet sondażownie prezentują często sumę poparcia dla obu partii, aby pokazać, czy przejęłyby władzę. Tymczasem taka koalicja jest nie tylko ryzykowna dla obu stron, ale również jej skutki dla dynamiki politycznej byłyby nieprzewidywalne. Wysoki wynik Mencena w wyborach uruchomi zupełnie nową dynamikę w polskiej polityce, która może skutkować kilkoma latami rządu mniejszościowego, premier Tusk, plus prezydent Trzaskowski, przepływami posłów między partiami, a w ostateczności nawet dezintegracją Formacji Kaczyńskiego i poważnymi przetasowaniami na prawicy. Napięcia związane z wykształceniem się tak silnej prawicy niepisowskiej, co od lat było największym strachem prezesa, mogą po prostu doprowadzić do rozpadu PiSu. Wyjścia frakcji Ziobry, wyodrębnienia się grupy Morawieckiego, Czarnka, i tak dalej. Reasumując, wysoki wynik Męcena może być pierwszym krokiem nie tylko do zakończenia hegemonii Rasława Kaczyńskiego na prawicy, ale również dominacji duopolu PO-PIS, który od 20 lat organizował całą polską scenę polityczną. Zauważmy, że ewentualne umocnienie się Mencena oraz Konfederacji oznaczałoby nie tylko tragedię dla Pisu, ale również i dla Tuska. Obie partie desperacko siebie potrzebują, i rozbicie ich duopolu oznaczałoby schyłek obu postsolidarnościowych formacji. A co się z tym wiąże? Otwarcie zupełnie nowego etapu w politycznej historii Polski. Oczywiście obie wielkie partie najprawdopodobniej nie znikną ze sceny na przełomie roku czy dwóch, ale główne paliwo, które napędzało te formacje do bratobójczej walki, wyczerpie się. Pytanie o wynik wyborczy Słowomira Mencena jest zatem w istocie pytaniem o dalsze trwanie Polski wrzeszczących staruszków. Czy Polacy będą chcieli podtrzymania starego, sprawdzonego dłopolu? Czy też odważą się na skok w nieznane. Ewentualny sukces lidera Nowej Nadziei nie będzie oznaczał sukcesu konkretnego człowieka, Sławomira Męcena, posła, tiktokera, doradcy podatkowego, tylko Męcena symbolu zapowiadającego zmiany. Dobry wynik kandydata Konfederacji będzie zwiastunem ery post-popisowskiej. Zachęcamy Państwa serdecznie do polubienia i skomentowania tego nagrania, czym pomogą nam Państwo w docieraniu do nowych odbiorców. Prosimy również o zasubskrybowanie naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych interesujących nagrań. Prosimy również o rozważenie wsparcia finansowego dla naszej działalności. To dzięki Państwa zaangażowaniu, w tym przede wszystkim cyklicznemu wsparciu finansowemu, możemy kontynuować naszą działalność i stale się rozwijać. Wspierać nas Państwo mogą za pośrednictwem serwisu Patronite pod adresem patronite.pl ukośnik nowy lat, a wszelkie szczegóły odnośnie tej, a także innych możliwych form wsparcia znajdą Państwo w opisie tego nagrania.